Ty.
No,
Nie gadaj tego na głos, bo ty, mam ci powiedzieć za chwileczkę.
ała, no widzicie, co zrobiła?
Ja go we... Dobra, poza kamerą, poza kamerą cię to.
Jak to słuchać? Ja mam w ogóle plany, mam, słuchajcie, dzisiaj nocne spanie robimy. Musimy to ogarnąć, co i jak. Na tym nocnym spaniu najprawdopodobniej będę z Natalią w łóżku i będzie Monika z nami, w trójkę będziemy spać. Sandra będzie za chwilę na live'ie, ale raczej na nocnym spaniu z nami nie będzie. Nikt nikogo nie szantażuje, ty.
Już bym prędzej powiedziała, że ty jesteś szantażowany przeze mnie.
Mówisz mi... Moniu, byłaś na zakupach?
A ja?
Dziękuję ci.
A, zbawicielka, zbawicielka.
Uwierz mi, że mam to gdzieś, świetnie sobie radę dam. A propos śpiewania, wrzuciliśmy najnowszy TikTok. Najnowszy TikTok ze śpiewania na tym kanale. Jak wam się podoba, słuchajcie. Rodzice, a powiem ci, że właśnie jej mama powiedziała, że ma sobie, nie wiem, spełniać marzenia, kocha, a co będę gadał wam. Kurwa, widzowie, wy, wy słuchacie jakiegoś kamerboja, nie wiecie, jaka jest nasza relacja, nie wiecie, jak to wszystko wygląda.
Po pierwsze, nie interesujcie, nie interesujcie się rodziną.
To jest nasze życie, mamy też życie prywatne.
Nie wiecie, jak to wszystko wygląda.
My się nie...
Kurde, jesteście chwilę, dwie godziny, trzy.
Zuza z Inta wpłacił pięć złotych, czy coś ci
My się nie, no...
Oglądacie nas. Nie wiecie, co dalej się dzieje w ciągu dnia, w ciągu, wiecie.
zrobiłam, że już nie odpisujesz na Insta?
Jedynie nasi znajomi, którzy tutaj są z nami, wiedzą, jak to wygląda.
Pozdrawiam cieplutko.
My nie musimy, słuchajcie, my się nie prosiliśmy, żeby Kamerboy znowu sobie zasięgi na nas robił z Nikiszonem, gadali o nas, mnie to już te osoby nie interesują.
Tak.
To oni ciągle, kurde, boostują się na nas, na dramie, wiedzą, że jestem, że odpalę się, mam wąski, kurde, ten, nie gwint, ale jak to się odpala, wiecie, bomby.
Kurde, my ich nie prosiliśmy, ludzie.
Mikrofon R I P. Działa mikrofon. Dobrze, słuchajcie, zapraszam również na drugą transmisję. Za chwilę będzie z nami Monika i Sandra, gdzie widać nas będzie całą ekipę. Wszystkie dziewczyny pięknie ubrane. Jest to strona